I Kuba, wyobraź sobie, że w momencie rozpoznania raka jelita grubego miał niespełna dwadzieścia pięć lat. Natomiast z biegiem czasu ta szala zaczyna przechylać się w stronę ludzi młodych. I moimi pacjentami są coraz młodsze osoby. To są już w zasadzie dwudziestokilkulatkowie. I to samo dzieje się zarówno z chorobami ostrymi przewodu pokarmowego, chorobami przewlekłymi i to samo widać, jeśli chodzi o chorobę nowotworową. Ja w, właśnie w tym tygodniu nagrałam również wywiad z moim najmłodszym pacjentem z rozpoznanym rakiem jelita grubego. I Kuba, wyobraź sobie, że w momencie rozpoznania raka jelita grubego miał niespełna dwadzieścia pięć lat. Tak?
Niemożliwe.
Naprawdę. I ja do tej pory to pamiętam i bardzo mu dziękuję za to, że zgodził się nagrać ze mną właśnie ten wywiad, ze względu na to, żeby uświadomić ludziom, że z jednej strony rak nie ma granicy wieku i coraz młodsze osoby chorują, a z drugiej strony, że rak to nie wyrok.